Jedną z interesujących funkcji Microsoft Word, która jest zarezerwowana dla subskrybentów Office trzysta sześćdziesiąt pięć, jest możliwość dodawania do dokumentu animowanych obiektów trzy D. Wstawianie wspomnianej grafiki jest bardzo proste. Będąc w widoku edytora tekstu Microsoft Word, kliknij w zakładkę Wstawianie, a następnie w sekcji Ilustracje wybierz modele trzy D ze źródeł online. Spowoduje to wyświetlenie nowego okna. Z jego poziomu wybierz kategorię, która posiada symbol biegnącego ludzika. Wskazuje on, że grafiki z tej kategorii są animowane. Przykładowo kliknij w kategorię Animowane dla edukacji, zaznacz pożądaną i kliknij w przycisk Wstaw. Spowoduje to wstawienie animacji do dokumentu oraz odtwarzanie jej w domyślnej formie. Jeśli grafika jest zaznaczona, to możemy ją jeszcze modyfikować, na przykład obracać bądź zmniejszać, jak i zwiększać. Dodatkowo uruchamia się nam zakładka Formatowanie, z poziomu której możemy wykonywać zmiany w animacji, na przykład zmieniać sceny, jeżeli takowe są dostępne, zmieniać widok modelu wybierając z dostępnych, decydować o jego rozmieszczeniu w dokumencie, czy też kadrować. Mam nadzieję, że możliwość dodania animowanej grafiki trzy D do dokumentu Word pozwoli Ci na jego ożywienie. Jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi filmami z serii TipOfTheWeek, subskrybuj nasz kanał.